Jakby no, środowisko wiejskie zawsze było kuźnią talentów sportowych, no to naturalne predyspozycje młodych mieszkańców wsi, którzy od małego zmuszani, zmuszani, no jakby włączani byli do aktywności fizycznie poprzez pracę w polu, czy to, czy nawet pokonywanie dalekich odległości do, do szkoły, do, do, do kolegów. Stąd do dzisiaj najważniejsze dyscypliny sportowe w ludowych zespołach sportowych to są zapasy, no bo ta naturalna siła tych, tych chłopaków ze wsi, którzy noszą ciężary od małego, małego jest wykorzystywana, czy to podnoszenie ciężarów, czy to kolarstwo, czy też tenis stołowy. A dlaczego tenis? No bo nie jest, niewiele aktywności sportowych można było na wsiach uprawiać, a ten stół do tenisa można było, czy to przy świetlicy parafialnej, wiejskiej ustawić i już ktoś w tego tenisa grał. No, jeśli już jesteśmy przy tenisie, no to choćby Andrzej Grubba, tak, z L Z S Zelgoszcz się wywodzi i, i tam rozpoczynał swoją aktywność. I to też jest jakby przy tych do dzisiejszych czasów, tych talentów sportowych, w momencie, kiedy nie będzie tak naprawdę, nie chcę powiedzieć specjalnego traktowania, ale jakby innego traktowania klubów wiejskich, małych, które no, nie mają możliwości szukania naboru do drużyn z nie wiadomo jakiej ilości dzieciaków. Jeśli tych małych klubów nie będzie, to nie będzie wielu talentów sportowych, które tak naprawdę nie trafią na boisko. A dzisiaj, gdzie już podwórka praktycznie wszędzie umierają i na podwórkach dzieci się nie, nie ruszają, jeśli nie ma tego instruktora, nie ma tego klubu sportowego, no to ten talent, nawet jak będzie odkryty w wieku, nie wiem, czwartej, piątej klasy podstawówki, to już może być za późno do tego, żeby do sportu trafił, bo wcześniej zbyt mało się rusza, bo, bo, bo dzisiaj dzieciaki mają inne nawyki.